Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu przewodniczącego Zgromadzenia Ogólnego, kolegę Jerzego Jankowskiego.
Chciałbym bardzo gorąco i serdecznie powitać gości, przede wszystkim spółdzielców, a tak przy okazji może posłów albo odwrotnie, od państwa zależy decyzja, ale te osoby są znane jako przede wszystkim działacze spółdzielcy i bardzo proszę o ogromne i ciepłe oklaski pod adresem pani Krystyny Skowrońskiej, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, reprezentująca w parlamencie przede wszystkim Bank Spółdzielczy. Witam pana Dietricha Lehnhoffa, prezesa Europejskiego, Europejskiego Cooperative Europe, który dzisiaj jest gościem naszego kongresu. Bardzo serdecznie witam.
Równie gorąco i serdecznie witam panią Agnieszkę, Agnieszkę Ścigaj, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, jeżeli przybyła. Równie gorąco i serdecznie witam Zbigniewa Grygala, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Maciejewskiego, posła na Sejm, przewodniczącego Sejmowej Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej. A teraz proszę o gromkie oklaski i ciepłe słowa pod adresem Kazimierza Smolińskiego, ministra budownictwa, który reprezentuje nasze interesy i za to mu bardzo gorąco i serdecznie dziękuję. Bardzo gorąco i serdecznie witam panią Małgorzatę Stoltman, dyrektora Departamentu Analiz i Sprawozdań Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Równie gorąco witamy pana Janusza Piętkiewicza, przedstawiciela pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej. Równie gorąco i ciepło witamy pana Mirosława Maliszewskiego, który dzisiaj reprezentuje pana prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, posła na Sejm Władysława Kosiniaka-Kamysza. Równie gorąco witam pana Roberta Składkowskiego, prezesa Ogólnopolskiej Federacji Przedsiębiorców i Pracodawców. Bardzo gorąco witamy. Również ciepło wśród nas jest przyjęty pan Marek Tokarz, sekretarz generalny Klubu Inteligencji Polskiej. Pan również naszym gościem jest Grzegorz Benedyktyński, burmistrz Grodziska Mazowieckiego, współpracownik współpracujący z nami od wielu, wielu lat. Pan Zbigniew Luberga-Olszewskiego, prezesa Fundacji Polonia, bardzo serdecznie witamy. I pana Stanisława Kolbusza, prezesa Stowarzyszenia Dziedzictwa Natury. Bardzo ciepło witam. Naszym gościem jest stary współpracownik, stary może nie tylko wiekiem, ale również praktyką kolega Adama, kolega Adama Łoziaka, prezesa firmy ubezpieczeniowej Unika. I jest wśród nas również pani poseł Katarzyna Piekarska i bardzo serdecznie witamy jej obecność wśród nas i bardzo cieszymy się, że przybyła. Równie serdecznie i gorąco witam pana Ryszarda Lorka, prezesa zarządu S G B Bank Spółka Akcyjna. Dzisiaj dominują pieniądze. Równie serdecznie witam pana Mirosława Kula, dyrektora Departamentu Banku Polskiej Spółdzielczości.
Również ciepło witamy pana Janusza Pietkiewicza, wiceprezydenta Pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej. No i dostałem wizytówkę Zbyszka Eichlera, ale go już przywitałem, więc odłożę to na, na pamiątkę, że miałem przyjemność dowiedzieć się, w których godzinach pracuje jego biuro, gdzie jest. No pracuje chłop nad sobą. <laughs> Ciężko pracuje. I, proszę Państwa, w związku z tym, że dzisiaj ma, spotykaliśmy na wielkiej uroczystości spotkaniu najwyższej władzy spółdzielczej, jakie jest Kongres Polskiej Spółdzielczości, i chciałbym w imieniu prezydium, a przede wszystkim Związku Rewizyjnego czy Spółdzielczości Mieszkaniowej przekazać Państwu bardzo miłą dla nas informację, że Zarząd Krajowej Rady Spółdzielczej podjął decyzję, aby w dniu dzisiejszym wyróżnić i podziękować odznaką zasłużonego działacza ruchu spółdzielczego naszemu przyjacielowi i obrońcy w różnych etapach prac parlamentarnych i rządowych, panu ministrowi Kazimierzowi Smolińskiemu. Prosiłbym, żeby pan prezes i z moją skromną osobą wręczył to oznaczenie panu ministrowi. Bardzo proszę.
Bardzo proszę, bardzo proszę kolegę Jerzego Jankowskiego i kolegę Mieczysława Grodzkiego o dokonanie aktu uhonorowania i odznaczenia i oczywiście prezesa Krajowej Rady Spółdzielczej, kolega Alfreda Domagalskiego.
Tam jest przed tobą. Koleżanki i koledzy, i to, co, co miłe się skończyło, przechodzimy do codziennej rzeczywistości. Pozwólcie Państwo, że chciałbym parę słów przekazać w imieniu Zgromadzenia Ogólnego Krajowej Rady Spółdzielczej i naszym wspólnym działaniu. Otóż koleżanki i koledzy, drodzy delegaci na szósty Kongres Spółdzielczości. Szósty Kongres Spółdzielczości przypada w roku dwa tysiące szesnastym, który ma szczególne znaczenie dla całego środowiska spółdzielczości w Polsce. W kończącym się bowiem roku obchodzimy jubileusz dwustulecia narodzin ruchu spółdzielczego na ziemiach polskich. Jego podwaliny stworzył ksiądz Stanisław Staszic, który w tysiąc osiemset szesnastym roku utworzył Hrubieszowskie Towarzystwo dla wspólnego ratowania się w nieszczęściu. Już wtedy udało się Staszicowi wcielić w życie zasady i idee które w dużym stopniu po blisko stu latach stały się oficjalnie zasadami międzynarodowego ruchu spółdzielczego. Bieżący rok jest okazją, aby mówić i przypominać tę bogatą historię. Nad rokiem dwa tysiące szesnastym i wszystkimi wydarzeniami związanymi z naszym jubileuszem patronat honorowy objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. To szczególny fakt, przypominający czasy drugiej Rzeczpospolitej, kiedy to na ważnych uroczystościach i świętach spółdzielczych obecni byli prezydenci Rzeczpospolitej Stanisław Wojciechowski i Ignacy Mościcki, premierzy, członkowie rządu i tu obecni parlamentarzyści. Proszę o ogromne oklaski, że są z nami i zawsze o nas pamiętają. Na pewno to osoby, które tutaj są. Patronat prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy odbieramy jako wyraz zrozumienia istoty i znaczenia spółdzielczości przez głowę państwa i sprawującą obecnie władzę. Kończy się jednocześnie okres, kiedy, kiedy próbowano nas zepchnąć do roli niepotrzebnego balastu hamującego rozwój nowoczesnej gospodarki neoliberalnej. Ruch spółdzielczy traktowano i przedstawiano jako wytwór P R L u. Był to sposób myślenia upowszechniony w latach dziewięćdziesiątych, kiedy to w kraju realizowano nie zawsze rozsądnie i racjonalnie proces transformacji ustrojowej. Jakie przyniosło to efekty, to wszyscy widzimy w dniu dzisiejszym. Dziś możemy nieco odważnie mówić, że jest możliwość na dobrą zmianę także dla spółdzielczości. Już widzimy pewne istotne przesłanki tych zmian, których postaramy się powiedzieć za chwilę. Powinno nam to nas wszystkich napełnić pewną dozą optymizmu, zważywszy na to, że w jakże innej atmosferze, pełnego zatroskania i smutku, cztery lata temu radziliśmy, jak obronić spółdzielczość przed zagrożeniem dla dalszego jej trwania. Niektórzy wówczas zapowiadali, że jest to ostatni kongres. Większość delegatów jednak z przekonaniem i determinacją zapowiedziała zdecydowaną walkę, walkę o spółdzielczość. Koleżanki i koledzy, dziś możemy powiedzieć, że ta walka zakończyła się dla nas sukcesem. Sukcesem to znaczy przede wszystkim powstrzymaniem najgroźniejszych działań prowadzących do stopniowej likwidacji spółdzielczości. W dwa tysiące dziewiątym roku rozpoczął się proces przedkładania do Sejmu projektu ustawy, który ewidentnie szkodził spółdzielni. Projekty te nie były konsultowane ze środowiskiem spółdzielni, które nie akceptowały wprowadzonych zmian wymierzonych w samorząd spółdzielczy, spółdzielnie mające swój bogaty dorobek, wypracowanie przez pokolenia i majątek, osiągnięcia w płaszczyźnie ekonomicznym i społeczno-kulturalnym. Trzeba podkreślić, że propozycje te nie były zgodne ani z międzynarodowymi zasadami spółdzielczymi, ani też zasadami demokratycznego państwa prawnego, a nawet wolnego, konkurencyjnego rynku. Chodziło o jedno, o podkopanie Korzeni spółdzielczości. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące trzynastego roku uchwałą Sejmu powołano Komisję Nadzwyczajną do rozpatrzenia projektu ustawy z zakresu prawa spółdzielczego. Kolejny projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo spółdzielcze został zgłoszony dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące trzynastego roku jako kolejny twór prawny, który zmierzał do likwidacji spółdzielni, tym razem prowadzących działalność handlową w zakresie wyrobów spożywczych lub przemysłowych, a polegających na przekształcenie spółdzielni spółki z prawa handlowego. Mimo że głównym przedmiotem były prace nad projektem głoszonym przez Polskie Stronnictwo Ludowe, strategia posłów polegała na systematycznym przegłosowaniu poprawek zgłaszanych przez wspomnianą tu posłankę z Olsztyna. Mimo że mimo to udało nam się przy wsparciu Polskiego Stronnictwa Ludowego, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Prawa i Sprawiedliwości zahamować i ostatecznie powstrzymać pracę Komisji Nadzwyczajnej za zablokowanie projektu ustawy. W ten sposób dotrwaliśmy do końca minionej kadencji Sejmu, a komisja zakończyła swoje pracę bez końcowego rezultatu. Plan uchwalenia złej ustawy zakończył się fiaskiem. W tym miejscu pragnę szczególnie gorąco podziękować i wyrazić swoją wdzięczność pod adresem pana posła, kolegi naszego spółdzielcy Romualda Ajchlera. Romek, może byś wstał, niech cię wszyscy zobaczą. No, sw- swojego brata nie poznajesz? On to wówczas, jako jedyny w poprzedniej kadencji poseł spółdzielcza, przyjmował największy impet bezpardonowych ataków, żeby nie powiedzieć nagonki ze strony naszych przeciwników. Starali się jak najskuteczniej pomagać mu w jednej, w tej niewdzięcznej roli. Wyrazy podziękowania kieruję w tym miejscu do uczestników prac komisji reprezentujących tak zwane środowisko spółdzielcze. To najlepsi spółdzielcy eksperci. Tej drużynie udało się ostatecznie nie dopuścić do uchwalenia szkodliwego prawa. Dziękuję za to wszystkim kolegom spółdzielcom, którzy pokazali kunszt swoich umiejętności i gruntowną wiedzę. Zwyciężyliśmy, bo byliśmy razem. Znaczącym naszym sukcesem było orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego w kwestii członkostwa w spółdzielniach mieszkaniowych, które jakoby miało naruszać konstytucyjne zasady swobody zrzeszania się. Udało nam się obronić przed Trybunałem kolejny atak inicjowany przez wspomnianą tu posłankę z Olsztyna. Jak sądzę, nie tylko prawo i konstytucja, ale także umocnienie wiary w zdrowy rozsądek spółdzielczy obowiązywał.
W dniu, dniu, w dniu, w dniu dzisiejszym realizujemy wspólnie program mieszkaniowy Mieszkanie Plus. I za to dziękujemy panu ministrowi Kazimierzowi Smolińskiemu, że wreszcie ktoś dosz-, poszedł do rozum do głowy i przywrócił lokatorskie prawo do lokalu, bez możliwości zaciągania kredytów, których potem się nie można, nie można spłacić. Za to panu ministrowi serdecznie dziękujemy. Gotowy jest projekt ustawy pana, pana ministra. Mamy nadzieję, że to wszystko w rękach posłów. Przed rokiem wsparliśmy or-, organizacyjne akcje na rzecz przywrócenia Ministerstwa Budownictwa, wspartą przez spółdzielców, i zebraliśmy ponad czterysta tysięcy podpisów popierających memorandum w tej sprawie. Taki resort z szerokim zakresem praw budowlanych i gospodarki mieszkaniowej przyda się nam wszystkim. Złożone zostały także inne projekty, na przykład zaangażowanie kapitału bankowości spółdzielczej do zrównoważenia potrzeb inwestycyjnych i gospodarczych. Zaproponowaliśmy utworzenie spółdzielni mieszkaniowych dla rodzin poszkodowanych przez tak zwane kredyty frankowe czy tam dewizowe. Chodzi o frankowiczów. Do zadań o szczególnym znaczeniu zaliczyliśmy działania na płaszczyźnie edukacji i przygotowania wiedzy o spółdzielczości. Trzeba sobie uświadomić niezwykle ważny fakt. Przyszłość spółdzielczości zależy przede wszystkim od ludzi w nią zaangażowanych. Nawet najlepiej brzmiące, szczytne hasła nie staną się przysłowiowym kołem zamachowym dla sektora spółdzielczego. To ludzie decydują i będą decydować o jej kształcie. Dlatego potrzebne są kadry wykształcone i profesjonalnie przygotowane do pracy, kierowania i zarządzaniami spółdzielni. Ale potrzeba takiego szeroko zakrojonego procesu widzi, widzi się w kształtowaniu i uczeniu młodzieży. Niestety obecne słowo spółdzielczość niewiele mówi przeciętnemu Polakowi albo został całkowicie zapomniany. Powinniśmy zadbać, aby powróciło do słownika ekonomii i nie rodziło pejoratywnych skojarzeń z minionym okresem. Ale nastąpił, nastąpiły porządne, potrzebne zmiany konieczne do powrotu w edukacji młodzieży. Od dawna już ostrzegamy negatywne skutki pomijania tematyki spółdzielczej w procesie dydaktycznym na poziomie szkół ponadgimnazjalnych, jak również wyższych. W szczególności dotyczy to szkół o profilu ekonomicznym i rolniczym. Kształcenie w zakresie makroekonomii, mikroekonomii, przedsiębiorczości, zarządzaniu i innych obejmuje w szerszym stopniu problemy związane z tematyką spółdzielczą. Jest to ważne, ponieważ zostało ono w sposób dość sztuczny wyłączone z całego wachlarzu problemów ekonomicznych, jako coś archaicznego i anachronicznego. Warto w tym miejscu wspomnieć, że w okresie międzywojennym szkolnictwo Polskie na poziomie średnim i akademickim wypracowało własny system kształcenia, który określono mianem Polskiej Szkoły, Szkoły Teorii Spółdzielczości, której głównym twórcą był między innymi prezydent Rzeczpospolitej Polskiej profesor Stanisław Wojciechowski. Przynosiło to wiele korzyści państwu polskiemu na płaszczyźnie gospodarczej, jak również wychowania obywatelskiego i patriotyzmu. Jesteśmy przekonani, że warto wrócić do tych szlachetnych wzorców. Właśnie dlatego podjęliśmy starania o włączenie tematyki spółdzielczej do programów nauczania. Na ręce minister edukacji narodowej, pani, An-, pani Anny Zalewskiej, złożyliśmy projekt programu nauczania przedmiotu Podstawy spółdzielczości. Otrzymaliśmy pisemne potwierdzenie, że Ministerstwo Edukacji Narodowej oraz Narodowa Rada Rozwoju przy Prezydencie Rzeczpospolitej informuje o przyjęciu naszego projektu i poddaniu go analizom. Następnie nadeszła informacja, że projekt zostanie włączony do prac nad nowym, nowymi podstawami programowymi i programami nauczania w szkołach średnich o różnych profilach. Jestem przekonany, że przywrócenie spółdzielczości jej należnego miejsca w systemie oświaty w Polsce. Kolejnym krokiem na drodze wprowadzania problematyki spółdzielczej do procesów dydaktycznych było skierowanie do ministra nauki i szkolnictwa wyższego, pana Jaros-, Jarosława Gowina, podobnej propozycji, tym razem dotyczącej uczel-, uczelni wyższych. Propozycja nasza dotyczy poszerzenia standardów kształcenia na poszczególnych kierunkach studiów o odrębnościach z zakresu spółdzielczego sektora gospodarki narodowej. Zmiany w przepisach prawa wywołane ustawą z dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o zmianach w organizacji działalności spółdzielni spowodowały także systematyczną likwidację bazy intelektualnej i naukowo-badawczej spółdzielni. Warto w tym miejscu ponownie odwołać się do naszego bogatej tradycji. W Polsce odrodzonej w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć profesor Stanisław Wojciechowski, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, wielki polityk, mąż stanu, spółdzielca, naukowiec, nauczyciel akademicki, wywo-, wychowawca wielu pokoleń studentów, którzy, którzy tworzyli elity administracyjne, polityczne i intelektualne polskiego społeczeństwa, stworzył zaplecze naukowo-badawcze dla polskiej spółdzielczości. Zbudował tak zwaną polską, jak powiedziałem, teorię i historię spółdzielczości, z której doświadczeń teraz czerpały cały ówczesny świat. Jeżeli dzisiaj chcemy myśleć o umocnieniu sektora spółdzielczego w gospodarce państwa, musimy przygotować odpowiednio wykształcone kadry.
Sloganowym, często demagogicznym i populistycznym zarzutom kierowanym w naszą stronę powinniśmy przeciwstawić racjonalne argumenty. Dzisiaj najmięciej brzmiące i najczystsze hasła nie obronią się same. Musimy odwoływać się do pomocy świata nauki. Edukacja dotycząca spółdzielczości powinna naszym zdaniem objąć studentów uczelni wyższych różnych kierunków. Mówię tu o obowiązkach treści kształcenia, choćby w zakresie podstawowym, a nie o przedmiotach realizowanych w uczelniach jako specjalnościowe, specjalistyczne albo fakultatywne. W związku z tym Krajowa Rada Spółdzielcza przedstawiła ministrowi, wicepremierowi Gowinowi wniosek o poszerzenie standardu kształcenia o treści związanej historią i teorią spółdzielczości. Modyfikacja standardów kształcenia na studiach pierwszego i drugiego stopnia na takich kierunkach jak administracja, ekonomia, prawo, zarządzanie, powoli na przekazywaniu studentom wiedzy oraz kształtowanie ich umiejętności dotyczących spółdzielczego sektora gospodarki i jej funkcjonowania. Koleżanki i koledzy, pragnę podkreślić, że nasze działania wychodziły także na arenę międzynarodową. Wymaga tego obecna sytuacja spółdzielczości nie tylko w Polsce, ale w innych państwach europejskich, nie tylko członków Unii. Obecność nasza w środowisku międzynarodowym jest konieczna także ze względu na uwarunkowania globalnej gospodarki i coraz ostrzejszej konkurencji gospodarczej. Stare powiedzenie mówi, że nieobecni nie mają racji, ale jednak ta obecność owocowała wymiernymi korzyściami. Potrzebne są regulacje prawne, których dzisiaj brakuje. Spółdzielczość międzynarodowa nie ma odpowiednich narzędzi, by efektywnie działać. Za konieczne uznaliśmy nadanie międzynarodowym zasadom spółdzielczym charakteru norm prawa Unii Europejskiej. W działaniach tych znaleźli sprzymierzeńców. Z uwagi na bardzo dobre relacje na poziomie rządu polskiego i węgierskiego podpisaliśmy ostatnio z kolegiem Patasem, prezesem Węgierskiej Krajowej Rady Spółdzielczej, pierwszej w historii Polski, Europy, Polsko-Węgierski Sojusz Spółdzielczy. Wraz z kolegami z Węgier zwróciliśmy się do rządów Polski i Węgier z petycją o podjęcie działań zarówno na gruncie krajowym, jak i ponadpaństwowym, zapewniającym ochronę i rozwój spółdzielczości Polski i na Węgrzech. Mamy już pierwsze efekty tego porozumienia. Nasi przyjaciele z Węgier poinformowali nas kilka tygodni temu, że na wspólnym spotkaniu rządowym państw Grupy Wyszehradzkiej w Brukseli padły ustalenia, że wspólne, w wspólnych ramach grupy będą podejmowały działania na rzecz ochrony spółdzielczości w rejonie.
W regionie. Idąc dalej, razem stosowaliśmy również wspólną petycję, która została pomyślnie zarejestrowana w Komisji Petycji Parlamentu Europejskiego w sprawie nadania międzynarodowym zasadom spółdzielczym charakteru norm prawa Unii Europejskiej. Zgodnie z tą koncepcją każdy przepis krajowy będzie musiał być zgodny z międzynarodowymi zasadami spółdzielczymi. Nasza petycja jest już przedmiotem analizy w Kancelarii Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej oraz Prezesa Rady Ministrów Rzeczpospolitej Polskiej. W konsekwencji tych działań ustaliliśmy także deklarację międzyrządową polską, węgierską, słowacką i czeską w sprawie podjęcia skuteczności tych działań. Jesteśmy po prostu lepsi od innych. A to tylko dzięki Państwu. Drogie koleżanki, szanowni koledzy, spółdzielcza rodzina liczy dziś na całym świecie przeszło miliard członków. Spółdzielnie są równoprawnym podmiotem w takich państwach jak w Japonii, Indiach, Chinach, Stanach Zjednoczonych czy też krajach Unii Europejskiej. Wiele państw rozwijających się tak zwanego trzeciego świata przoduje w rozwijaniu spółdzielczości, widząc w niej sposób na likwidację ubóstwa i bezrobocia. Niemal na całym świecie spółdzielnie spełniają ważną rolę społeczną i gospodarczą, a rządy traktują je jako równoprawne formy gospodarowania, udzielają wsparcia, wypracowują od kilku lat do kilkunastu procent produktu krajowego brutto. Nie są traktowane jako przeżytek, skamielina albo jakiś skansen. Nikomu zresztą nie przychodzi do głowy, aby tak je nazywać. Czy to paradoks, że najlepiej żyjących państwach kapitalistycznych spółdzielczość jest traktowana nieporównanie, mając szansę na odgrywaną istotną rolę chociażby w sektorze finansowym, w Polsce jest to o wiele trudniejsze. W Polsce bowiem spółdzielnie okrzyknięte zostały przez cały świat, przez część świata politycznego reliktem i skansenem P R L u. Takie stawianie sprawy świadczy tylko o, o tych, którzy takie opinie formułują, o ich nieodpowiedzialności i ignorancji. To powinno implikować nas, nasze systematyczne i zaprogramowane działania zmierzające do zmiany tego błędnego i szkodliwego myślenia, zwłaszcza przez przedstawicieli elit politycznych i niestety także intelektualnych. Nie można nie zauważyć blisko dziewięciu milionów członków spółdzielni. Nie warto nam pozwolić na pomijanie spółdzielni jako pracodawców dla ponad trzystu tysięcy osób. Nie wolno nam pozwolić mówić, że to toksyczna pozostałość P R L u. Mamy bowiem tradycję dwustu lat istnienia i takie postacie prekursorów i luminarzy spółdzielczości jak ksiądz Stanisław Straszyk, ksiądz Piotr Wawrzyniak, Augustyniak Szamarzewski, Mieczysław Łyskowski, Edward Abramowski, Franciszek Stefczyk, czy też Stefan Żeromski oraz Marian Rapacki i wielu innych świadczy o naszym poziomie intelektualnym. Nie jesteśmy zatem żadnym skansenem.
Ten, te tworzą środowiska polityczne, które sieją nienawiść, pogardę dla wszystkiego, co polskie, mądre i szlachetne, w tym dla spółdzielczości. Dlatego też musimy mądrze i skutecznie działać w obronie spółdzielczości, która działa na rzecz dobra całej społeczności i chce zaspokajać ich potrzeby społeczne, ekonomiczne i kulturalne. Pragnę was wszystkich zapewnić, że mamy szansę na taką skuteczną obronę. Pragnę zapewnić, że są perspektywy na dobre zmiany i dla, dla polskiej spółdzielczości. Jestem przekonany, że w ramach Narodowego Programu Rozwoju, przy wsparciu władz państwowych, przedstawicielami których jesteśmy w stałym kontakcie oraz przy poparciu przyjaciół z państw Grupy Wyszehradzkiej, rozumiejące nasze problemy, gdyż podobne sami doświadczają, uda nam się zagwarantować spółdzielczości nie tylko na dalszą ochronę i rozwój, ale przede wszystkim na jej dynamiczną postawę na rynku. Koleżanki i koledzy, wszyscy możecie liczyć na naszą aktywność, na wszystkie działania oraz sympatyczne przekazywanie informacji z realizacji osiągniętych rezultatów. Pragnę w tym miejscu skierować do koleżanek i kolegów apel. W trakcie kongresu zapraszamy wszystkich delegatów do złożenia podpisów pod wspólnym listem do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, pani premier Beaty Szydło, parlamentarzystów w sprawie potrzeby uwzględnienia spółdzielczości w Narodowym Programie Rozwoju. Pragnę zapewnić was, że głos spółdzielcy będzie cały czas słyszany. Oczekujemy na pełną treść merytorycznej dyskusji na szóstym Kongresie Spółdzielczości, bo potrzebna jest dobra zmiana, która nie dokona się bez udziału, zaangażowania, wiedzy i bogatego doświadczenia wszystkich koleżanek i kolegów spółdzielców. Na to liczę i dziękuję za uwagę. I chciałem poprosić koleżanki i kolegów o jedną rzecz, taką, taką prywatę. Chciałbym, żebyśmy gromkimi oklaskami podziękowali pani Krystynie, pani poseł Platformy Obywatelskiej. Ona nie jest z Olsztyna, ona jest spółdzielcą i nas kocha i za to pani dziękujemy.